Pójdźmy zatem dalej i sprawdźmy, czy w papiestwie znajdziemy dosłowne nawiązanie do starożytnych bóstw.
and find out whether the Pope literally represents the ancient deities.
Tu mamy Boga, orła z szyszką sosnową.
Here you have the eagle god with a pine cone. That was the symbol of fertility.
Ona była symbolem płodności.
Here you have the ancient winged cherub with a pine cone, which was the symbol of his power through the fertility cult.
Tu mamy starożytnego skrzydlatego cheruba z szyszką sosnową, będącą symbolem jego mocy pochodzącej od kultu płodności.
The biggest pine cone and staff you'll find here, one of the biggest at least, here in Osiris worship.
Tutaj znajdujemy największą szyszkę sosnową i laskę. Największe są w kulcie Ozyrysa.
This is the Egyptian deity.
To jest egipskie bóstwo.
Osiris had the shepherd's rod with a pine cone on it.
Ozyrys miał laskę pasterską z szyszką sosnową na jej wierzchołku. A tutaj mamy hinduskie bóstwo z szyszką sosnową w dłoni.
And there you have a Hindu deity with a pine cone in his hand. So they're all the same.
Wszystko takie samo.
The pine cone, symbol of the Mexican religion, pine trees, Christmas, all those interesting things.
Szyszka sosnowa jako symbol w religii meksykańskiej. Sosny, choinki bożonarodzeniowe, wszystkie te interesujące rzeczy.
There you have Dionysius with his staff with a pine cone on it, a little bit of Bacchus with a pine cone on it.
Tutaj mamy Dionizosa z laską z szyszką u góry. Bachus z laską zakończoną szyszką sosnową.
And there's the biggest pine cone in the world in the court of the Vatican.
A oto największa na świecie szyszka na dziedzińcu watykańskim.
There's another one in the Vatican court with a symbol of the female deity, because Isis always walked with two peacocks, symbol of fertility in the Vatican Square.
Oto kolejna na dziedzińcu w Watykanie wraz z symbolem bóstwa żeńskiego, ponieważ Izyda zawsze chadzała z dwoma pawiami. Symbol płodności na watykańskim placu.
And there is the crozier, the shepherd's rod of the Pope, and it always has the pine cone on it.
To jest pastorał, laska pasterska papieża. Zawsze na niej jest szyszka. Jak myślicie, czy oni dobrze wiedzą, co robią?
Do you think they know what they are doing, or do you think this is pure chance and incidental?
A może myślicie, że to zbieg okoliczności, przypadek?
Well, it can no longer be chance. It can no longer be chance.
To nie może być przypadek.
This is the staff that the present Pope uses.
To już nie może być przypadek. To jest laska, której używa obecnie papież.
It's the same one, by the way, which was used by the previous Pope.
Przy okazji, to ta sama, której używał poprzedni papież.
And it has
Ma ona taki krzyż.
this cross, the bent cross.
Wygięty krzyż.
And it has Jesus down there, like that, making the sexagesimal triangle.
Jest na nim Jezus, wisząc w ten sposób. Tworzy trójkąt równoboczny. Jest też szyszka na jego lasce.
There's the pine cone on his staff. And the bent cross is the symbol of Lucifer.
Wygięty krzyż jest symbolem Lucyfera. Znajdziecie go w kulcie lucyferiańskim.
You'll find it in Luciferian worship, you'll find it in Satan worship, and you'll find it in places where you will not expect it.
Znajdziecie go w kulcie szatana. I znajdziecie go w miejscach, w których byście się tego nie spodziewali.